Siemaneczko widzowie, z tej strony Wiktor, a dzisiaj pierwszy taki odcinek na kanale, czyli test Skody Octavii w kombi za 39 tysięcy na kierownicy. Będziemy sobie, przejedziemy się nią trochę po mapie, pojedziemy, a w sumie przejedziemy się przez DW205 do Darłowa. Tam zakończymy ten odcinek. No i sobie jedziemy tą Skodą. Może coś nam uda się zarobić. Poopowiadam wam coś. No, ale fajnie bruczy ta Skoda. A, no i dziękuję wam za ostatnie tyle subskrypcji. Wbiliśmy te 300, teraz lecimy po 400. Mam przynajmniej taką nadzieję, że uda się teraz wbić 400 subskrypcji i to całkiem za niedługo. Więc no, jak wiecie, no bardzo bym to chciał, żeby tak było. I no i coraz więcej was było. Coraz więcej wyświetleń, coraz więcej ten. No ogólnie nie zależy mi aż na tym, tak? No bardziej mi zależy na tym, żeby po prostu moje filmy podobały się wam. I żeby dużo osób to oglądało i jak są ciekawi, no to na przykład, no, nie każdy chce moje filmy oglądać, no ale jak zobaczy, no to może mu się spodoba, a może nie. Dlatego nikogo nie zmuszam. Po prostu chciałbym spełnić moje marzenia. Moim marzeniem chyba zawsze było wbić 1000, mi to wystarczy. A jesteśmy już coraz bliżej, znaczy aż tak blisko nie, ale jesteśmy blisko. No całkiem niedaleko. Więc przejdziemy sobie przez DW205, wyjeżdżamy. Jakiś typek, nie wiem, co on chciał. Nie wiem. Dobra, walić, spadamy stąd. Zjedziemy. A, no i właśnie, gdy będzie takie poszerzenie Sławna tam i one będzie stamtąd prowadziło tą drogą. I widzę, że chyba tutaj będzie droga dotąd i tu będzie wychodzić i będzie tu, tu i ona będzie tu. Więc możliwe, że na rondzie w tym Sławnie będzie możliwe.
Nie skomentuję. Możliwość wyjechania z każdej strony, albo w sumie wjechania. Także, no wiecie, no może być naprawdę ciekawie. Szczerze. Bo, o, mamy coś? Nie. Darmowa. Ale w sumie? Ale nie, bo byśmy się musieli cofać, jakby było coś stąd. Dobra, wjedziemy sobie i chwilę zaczekamy, tak, ale tak serio, chwilę, bo nie mam, nie chce mi się tu stać. Więc jedziemy. Tutaj zawrócimy sobie, obrócimy się. Oj, zapomniałem zmienić biegów. Nie mam jeszcze takiego super doświadczenia, żeby jeździć na pedałach ogólnie. Dobra, i możemy sobie w sumie tutaj podjechać. Leciutko. O, sobie cofniemy. Bardziej. Żeby było jeszcze miejsce. No kurde, wszystko mamy na DK37. O, tu sobie staniemy. Żeby nie marnować paliwka. Wyjdziemy. Jest przejazd, jest przejazd. Proszę bardzo. Czekamy, czekamy. No niestety, no niestety. No zobaczcie tylko na tą Skodę, proszę bardzo. Możecie sobie ją zobaczyć. Jest bardzo ładna. Okej. Ziomuś mnie trochę zaskoczył. Nie będzie chciał mi zajomać tą Skodę. No co mi kopiesz moje auto? Patrz, patrz, patrz. Stoi i próbuję je zabrać. O, mamy, dobra. Na Krupy, dobrze, że zdążyłem zobaczyć. Dobra. No jedziemy na Krupy. Na Krupy 9 sobie jedziemy. O, jedziemy za tym maluszkiem. Dojedziemy sobie tam i pojedziemy sobie do Leonardi. Tam zakończymy sobie w Leonardi ten film. A w następnym filmie będzie może Laguna albo Leon, może A3, A3. Albo wersja w sedanie Octavii. O, policja pewnie dostanie mandat, bo nie zauważy ich. A jednak. I... Dobra. Maluch Drifter poleciał właśnie. Tu kolejny. Chyba się zapomniał trochę. Nie zwracajmy na takich głupków uwagi.
O, o, o. Ja nie będę tego brał, ale pokażę wam. Patrzcie. Bocik. Aha, już go chyba ktoś wziął. O, Mercedes. O, właśnie, przecież mamy jeszcze Mercedes. A, czyli jedziemy tam. Do Krupy Leonardia, tam sobie zakończymy ten piękny odcinek. Chyba piękny. Pojedźmy sobie się wysiłkę. Ja zawsze tu tak jadę. No i tędy szybciej, nie wiem czemu, bo mi się nie chce kręcić na tym rondzie, choć na to samo mi prawo wychodzi, ale okej. Troszeczkę krzywo. No jeszcze jakieś może zdjęcie, jakąś fotkę zrobię. Przydałoby się. W sumie. Na miniaturkę. A przejedźmy w sumie tędy. Czasem mi się wydaje, że tędy jest szybciej, nie wiem. Nie wiem czemu. No, tu nie ma tych takich hopków, to są tylko zakręty i prosta droga. Wyjeżdżamy ze Starego Jarosławca. O, może tutaj fajnie w końcu wejdę w ten zakręt. No w końcu jakoś fajnie tutaj. O, tutaj. O, tu jest bardzo fajne miejsce do RP, szczerze, na DW205, jeżeli ludzie są spokojni. Bardzo lubię te miejsce w Starym Jarosławcu. No już dojeżdżamy. Muszę jeszcze zobaczyć, gdzie jest dziewiątka, bo nie pamiętam ogólnie, gdzie był numer 9. Ale z tego, co pamiętam, to chyba będzie akurat przy głównej drodze. Tak mi się przynajmniej wydaje.
A jednak nie będzie na samym tutaj początku. Dobra. Zrobię to sobie tak. Jednak sobie tutaj. Ajajajajaj, ajajaj. Znowu ten głupi kabel. Ja już nienawidzę tego kabla. Dobra. To jest. Aha, dziewiątka to jest to złomowisko. O. Dostarczone pięknie. Jedziemy teraz pod Super Leonardię. Wyjedźmy sobie tyłem. Jak krzywo, troszkę pod prąd, ale to nic. O. I sobie podjedziemy na Leonardię szybciutko. I tu zakończymy nasz pierwszy taki film. O tutaj. O tu. Zostaniemy. Jeszcze tak fajnie. O, tak sobie. O tak. O, może być. Proszę bardzo. O takie oto zdjęcie. Jeszcze sobie zrobię telefonem na wszelki wypadek. Ja zawsze wolę sobie zrobić. Na wszelki wypadek ogólnie wolę mieć. No ale pewnie się uda, pewnie się znowu tak wydarzy, że nie będę mógł tego. No nie, na przykład to. Dobra. Dobra, to z tej strony, widzowie, chyba to na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie subika i lajka. Ja z wami się żegnam. Dzięki za oglądanie. I widzimy się w następnym takim filmie. I nawet nie wiem, czy nie zrobię takiego filmu też za tydzień. Dzięki za oglądanie. Narka. Kurczaczki.